Ciao ragazzi, witajcie ponownie. Dzisiaj opowiem Wam o kilku wyrażeniach, w których występują przyimki. Dzisiejszy odcinek to taki swoisty wstęp do serii, do której już się przymierzam, czyli do serii o przyimkach. Ale dzisiaj jeszcze tak bardzo o przyimkach mówić nie będę. Powiem Wam o kilku wyrażeniach, w których przyimki występują. Jak się je tłumaczy, kiedy się ich używa, co one właściwie oznaczają, w jakich kontekstach możemy tych różnych wyrażeń używać. Jak przetłumaczylibyście wyrażenie da solo? Nawet jeżeli wiecie, co oznacza przyimek da, ja się tym dzisiaj nie będę zajmować, to możecie mieć problem z przetłumaczeniem tego właśnie wyrażenia. Dlaczego? Dlatego, że są w języku włoskim, nie tylko w języku włoskim, no ale o włoskim mówimy, takie wyrażenia, w których występują przyimki, ale przyimków tych nie tłumaczymy dosłownie albo w ogóle nie tłumaczymy, tak jak jest to właśnie z wyrażeniem da solo. Dlaczego? Co mam na myśli, mówiąc zdanie? Ah, che bello, l'hai fatto da solo. Wyobraźcie sobie sytuację, że macie małe dziecko, małego syna, który wchodzi do pokoju z własnoręcznie wykonanym pięknym rysunkiem. No i oczywiście chwali się, że no nie wiem, mama, papa, guarda, tak? Mamo, tato, spójrz, spójrz, co ja tutaj pięknego narobiłem. No i wy właśnie komentujecie całą sytuację wyrażeniem l'hai fatto da solo. Ah, che bello, l'hai fatto da solo. Co macie na myśli, używając tego wyrażenia da solo? Czy zrobiłeś to sam? Zrobiłeś to sam, własnoręcznie, bez niczyjej pomocy? To właśnie oznacza da solo. Sam, własnoręcznie, bez niczyjej pomocy. Tutaj więc tego przyimka da w ogóle nie tłumaczymy. Wyrażenie da solo oznacza po prostu sam. Na to wyrażenie jednak należy uważać, dlatego że zależnie od tego, czy mówi kobieta, czy mówi mężczyzna, czy mówią kobiety, czy mówią mężczyźni, to wyrażenie będzie wyglądało troszeczkę inaczej. W przykładowym zdaniu, czyli Ah, che bello, l'hai fatto da solo, pojawiło się właśnie wyrażenie da solo z końcówką o, solo.
Da solo oznacza sam, czyli mówimy tutaj o liczbie pojedynczej, rodzaju męskim. Non voglio andare da sola, vieni con me. Non voglio andare da sola, vieni con me. Nie chcę iść sama, chodź ze mną. Non voglio andare da sola. Tutaj mamy końcówkę a, świadczącą o tym, że mówi kobieta. Liczba pojedyncza, rodzaj żeński. Paola, andiamo da sole in montagna. Paola, jedziemy w góry razem, same, da sole, czyli same. Liczba mnoga, rodzaj żeński. Da sole, same. Marco, domani dobbiamo andare a scuola da soli. Mamma e papà vanno al lavoro. Marco, jutro musimy iść do szkoły sami. Mama i tata idą do pracy. Da soli, czyli sami. Liczba mnoga, rodzaj męski. To mówią albo dziewczyny i chłopcy, albo sami chłopcy. Da soli, sami. Wyobraźcie sobie, że jesteście w szkole i nauczycielka zadała Wam jakieś zadanie, no ale nie do końca wiecie, jak to zadanie wykonać, co z tym zadaniem zrobić. Troszeczkę jednak się krępujecie. Podchodzicie do nauczycielki, no i nie mówicie nic. Nauczycielka pyta, c'è un problema? Jest jakiś problem? Masz jakiś problem? A Wy odpowiadacie, no, solo che non so come fare. Co tutaj znaczy solo? Solo che. To nie wyrażenie da solo, więc oczywiście nie znaczy to samo co da solo. Solo che używacie wtedy, kiedy się troszeczkę wahacie. Chcecie powiedzieć, no nie tylko, że, tyle, że. Czyli zaczynacie jakąś odpowiedź, której nie kończycie albo kończycie dość niepewnie. Solo che, tylko że, tyle że. Samo solo oznacza tylko. Spójrzcie na zdanie. Wchodzicie do sklepu, sprzedawczyni pyta, czy chcecie jeszcze na przykład kilogram śliwek, a wy mówicie, no oggi prendo solo delle arance. Nie, dzisiaj wezmę tylko troszeczkę pomarańczy, ileś tam tych pomarańczy, czyli solo delle arance, ewentualnie solo le arance. Dlaczego? Solo jest słówkiem, które po prostu oznacza tylko i kiedy nie łączy się z niczym innym, no to właśnie tylko oznacza.
Ktoś opowiada Wam jakąś historię i Wy komentujecie to wszystko zdaniem. Ma lo dici sul serio? Co chcecie powiedzieć, mówiąc sul serio? Wyrażenie sul serio jest troszeczkę przyjemniejsze niż da solo, dlatego że tutaj ten przyimek sul tłumaczymy dość dosłownie, chociaż nie polecałabym się tutaj jakoś za bardzo zastanawiać, dlaczego tak jest i jak tak jest. Zapamiętajcie po prostu, co sul serio oznacza, dlatego że na szczęście sul serio się nie zmienia, nie odmieniamy tego wyrażenia. Niezależnie od tego, czy mówi kobieta, czy mówi mężczyzna, czy też mówi więcej osób. Sul serio. Ma lo dici sul serio? Mówisz na poważnie? Sul serio, na poważnie. Sul serio możecie wplatać w całe zdania, ale możecie również używać go jako samodzielnego określenia, jako taki krótki komentarz. Sul serio, complimenti. Wyobraźcie sobie, że ktoś chwali się jakimś swoim osiągnięciem. Ktoś dostał na przykład awans i mówicie sul serio, na poważnie, complimenti, gratulacje. Sul serio, na poważnie. Lo facciamo sul serio o solo per fare uno scherzo? Robimy to tak na poważnie, czy tylko żeby zrobić komuś dowcip? Lo facciamo sul serio o solo per fare uno scherzo? Sul serio, na poważnie. Solo, tylko, jedynie.
Ciao, Bernie.
Ciao, come sta il mio sexy astronauta?
Sto bene, direi. Solo che stare rinchiuso in questa lattina comincia a farmi uscire di testa.
Resisti, ancora un paio di giorni e poi tornerai a casa.
Lo so.
Adesso devo tornare al lavoro, ti amo tanto.
Ti amo anch'io. Bernie, senti, prima di andare potresti fare una cosettina per me?
Che cosa vuoi che faccia?
Ok, ora ti spiego. Sai, mi manca moltissimo la gravità. Potresti lasciar cadere qualcosa così che possa guardarla?
Davvero, dici sul serio? Ok.
Oh, bimba, così mi uccidi.
A piedi i in piedi to dwa wyrażenia, w których występują przyimki. I z tłumaczeniem, z wykorzystaniem tych dwóch wyrażeń mamy rzeczywiście często dość spory problem. Zamieniamy je dosyć często, no a nie powinniśmy tego robić, dlatego że oznaczają zupełnie coś innego. Jaka jest między nimi różnica? Da Cracovia a Varsavia ci sono circa 300 km e tu vuoi andare a piedi? Co oznacza tutaj wyrażenie a piedi?
Z Krakowa do Warszawy jest jakieś 300 kilometrów i ty chcesz iść na nogach, ty chcesz iść pieszo, na piechotę, a piedi, czyli pieszo, na nogach, na piechotę. A piedi, andare a piedi, czyli iść gdzieś na piechotę. Powiedzmy, że wybieracie się ze znajomym, ze znajomą na jakiś spacerek, ale wasz kolega, wasza koleżanka nalega, żeby pojechać samochodem, bo nie ma siły, bolą ją jego nogi. A wy mówicie: ma dai, facciamo una bella passeggiata, andiamo a piedi. No weź, zróbmy sobie spacerek, chodźmy na nogach, andiamo a piedi. A piedi. To co w takim razie oznacza in piedi? Powiedzmy, że pracujecie w jakimś supermarkecie. No i po całym dniu pracy oczywiście nogi Was troszeczkę pobolewają. Wchodzicie do domu i powiedzmy partner, partnerka nalegają, żebyście sobie poszli jeszcze pobiegać. A Wy na to: E dai, sono in piedi tutto il giorno. Quando torno a casa voglio riposarmi un po'. No weź, jestem w pracy na nogach cały dzień i kiedy wracam do domu, chcę troszeczkę odpocząć. In piedi, czyli na nogach. Una parrucchiera deve stare in piedi tutto il giorno. È un lavoro molto faticoso. Fryzjerka musi stać na nogach, musi być na nogach od rana do wieczora, cały dzień. To naprawdę męcząca praca. In piedi, czyli na nogach, stać na nogach, być na nogach cały dzień, robić coś na stojąco. In piedi. To wyrażenie można dosyć łatwo zapamiętać, troszeczkę przekładając na polskie poszło mi w nogi. Poszło mi w nogi i tak strasznie mnie teraz bolą. Tak długo stałam, tak długo robiłam coś na nogach, że w nogi mi poszło, czyli in piedi, w nogi, czyli stałam na nogach. Łamańce językowe to świetny sposób, żeby poćwiczyć wymowę. Dlaczego? Dlatego, że jesteście zmuszeni używać języka w różnych tempach. Kiedy takiego łamańca się uczycie, najpierw zaczynacie powoli, czytając bardzo wyraźnie, a potem coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej. To jest świetne ćwiczenie na wymowę i polecam od czasu do czasu taki łamaniec sobie przeczytać kilka razy.
Parafrazowanie to świetna metoda, żeby nauczyć się wykorzystywać język na różne sposoby w różnych sytuacjach. Każdemu z nas zdarza się czasami zapomnieć jakieś słowo, jakieś wyrażenie. I co wtedy robimy? No, zazwyczaj niestety większość osób się po prostu zacina i za wszelką cenę staramy się sobie wtedy takie wyrażenie przypomnieć. I to jest błąd, dlatego że wpływa oczywiście na płynność naszej wypowiedzi. Tracimy wątek i totalnie zapominamy, o czym w ogóle rozmawialiśmy. I takie ćwiczenie polegające właśnie na parafrazowaniu, czyli używaniu innych słów, podobnych słów, używaniu synonimów albo opisywaniu czegoś dookoła, naokoło, pomaga nam radzić sobie właśnie w takich sytuacjach. Weźcie od czasu do czasu jakiś króciutki tekst, to może być nawet jedno zdanie i spróbujcie pozamieniać słowa, czasowniki, rzeczowniki. Jeżeli nie znacie synonimów, to tak jak powiedziałam, możecie robić to na okrętkę, dookoła, opisując coś po prostu. Pamiętajcie o tym, żeby wyuczonych już wyrażeń używać w praktyce. Twórzcie zdania, opowiadajcie coś do siebie, twórzcie całe historie, próbujcie czasami coś sobie przetłumaczyć. Wszystkiego powinniście używać. Jeżeli wyrażeń nie używacie, no to niestety zakuj, zdaj, zapomnij. È tutto per oggi, ci vediamo tra una settimana. Vi auguro un buon fine settimana, come sempre. Ciao ciao!